Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak przygotowuję sobie gofry gryczano-kokosowe. Bardzo prosty, szybki przepis, dziesięć minut i mamy super słodziutkie gofry, także zapraszam. Do przygotowania gofrów będziemy potrzebowali sto gram mąki kokosowej, sto gram mąki gryczanej, dziesięć gram ksylitolu, dwieście mililitrów mleka, trzy jaja i miarka odżywki białkowej. Odmierzamy i przesiewamy sto gram mąki gryczanej, również sto gram mąki kokosowej. Następnie dodaję odżywkę białkową, miarkę to około trzydzieści gram, dziesięć gram erytrolu, dwieście mililitrów mleka i trzy jaja. Ok, a więc mamy wszystkie składniki, także mieszamy na gładką, jednolitą masę. Dzisiaj zabiera mi tego mleka dużo, musimy jeszcze dolać. Dolejemy jeszcze sto mililitrów. sto pięćdziesiąt. Dobra. Ok, a więc jest wszystko w porządku, no dobra masa wyszła. Odpowiednia. Możemy brać się za smażenie. Ok, bierzemy teraz gofrownicę. Smarujemy ją jakimś tłuszczem. Ja używam sprayu, oleju w sprayu. Robimy delikatną warstwę. Rozgrzewamy i można układać ciasto. Gofrownica nagrzana, także wkładamy ciasto. Jest dość gęste, ale myślę, że gofry wyjdą w porządku. Ok, a więc pierwsze, pierwsze gofry gotowe. Zaglądamy. No, myślę, że się udały.